Do spraw finansowych zawsze podchodziłem ostrożnie. Zwroty, reklamacje jakichś formalności. No nigdy nie czułem się w tych sprawach komfortowo. Ale kiedy usłyszałem o sankcji kredytu darmowego i że jest możliwość, aby odzyskać od banku pieniądze za błędy w umowach, to poczułem, że tym razem warto zawalczyć o swoje. Miałem jeden stary kredyt już spłacony i jeden, który jeszcze spłacam, więc postanowiłem sprawdzić. Zostawiłem kontakt na stronie Helpfind. Jeszcze tego samego dnia zadzwonił do mnie konsultant. Przedstawił krok po kroku, jak ta sprawa będzie wyglądać i poprosił, żebym wysłał umowy do analizy. Przyznam, że trochę się ociągałem, bo u mnie wszystkie takie sprawy muszą po prostu chwilę odczekać. Nie lubię nic robić na gorąco, ale ostatecznie wysłałem te dokumenty. I wiecie co? To była jedna z lepszych decyzji, bo później wszystko potoczyło się już bardzo szybko, a z obu tych umów kredytowych otrzymałem ponad 6000 złotych zwrotu. Gdybym miał jeszcze jakiś inny kredyt, nie wahałbym się ani chwili.